Siema, siema, toomajRC. Nadaję do Was dzisiaj z, z Piaseczna, co z czwartej, ostatniej rundy Mistrzostw Polski Off jeden osiem Offroad. Ostatnio tutaj nawijałem jakby warm-up. Dzisiaj mamy już zawody. Zapisanych ponad siedemdziesiąt modeli. Wczoraj popadało, nie pojeździliśmy. Dzisiaj prognozy takie zmienne, ale jak na razie, jak widzicie, pełna lampa. Pięknie. Tor jest jeszcze wilgotny, ale już ruszyły biegi. Także zaraz Wam pokażę, jak wygląda nitka. Poczekajcie, jakiś tutaj pan się chce wypowiedzieć.
To nie wszystkie, nie wiem, czy Śliwińscy jadą obaj, bo mam dwa transpondery nieprzypisane.
Jak rozmawiamy przez telefon, to do ucha musimy. Tutaj kolega ma z tym problemy, ale my go będziemy szkolić. To jest Warszawa. My nie jesteśmy z Warszawy, ale będziemy go szkolić.
Dziękujemy. Bardzo dziękuję.
To jest modelarstwo dla wszystkich.
Dziękuję, to jest, to jest cenny głos polskiego modelarstwa sportowego.
Dziękuję.
Także tak. Idziemy dalej i przełączę się, pokażę Wam tutaj troszeczkę rundę na padoku zrobię i jak w tej chwili wygląda tor. Podobno nitka toru jest troszkę zmodyfikowana, ja jeszcze nie patrzyłem sobie tak dobrze. O, jest tutaj z nami Wład, przyjechaliśmy w czwórkę naszym teamem R C koledzy. Wład mi pomaga serwisować.
Jarek, ten
Three minutes to
Przyjechał z nami też Rafał.
model biały i model żółty, który teraz wjeżdżają, niech jest koło mnie.
Cześć, Rafale.
car four, two,
No i sobie bawimy się i, i latamy.
I na prosto, czyje to są?
car eight, two,
Przyjechali zawodnicy z całej Polski.
Żółty i zaraz za nim biały.
two, car six, two, car eleven, two, car twelve, two, car five, two,
Frekwencja dopisała bardzo fajnie. Zobaczmy, jak radzi sobie tutaj już grupa bagusów.
Żółty Kuby, tak?
Nie będę teraz się tam przepychał, ale możecie zobaczyć przynajmniej podest pełnej okazałości. Bardzo pokaźny, profesjonalny. Przy takiej pogodzie nie będzie problemów z, z nawierzchnią. Modele to rozjeżdżą. W najbardziej takich newralgicznych miejscach na zakrętach zostało wyłożone miejscowo astro, żeby nie rozjeździć za bardzo tego w tych wilgotnych miejsc, ale myślę, że będzie, myślę, że będzie ok.
practice one. Two minutes to drive.
Jest tutaj kolega z Krakowa, Ma- Maciek.
Z Krakowa. Siema.
Maciek, Maciek, jaką klasą startujesz, w jakiej klasie startujesz?
Yy, Buggy Elektro jeden osiem.
Czym jedziesz, jakim modelem?
Yy, H B E osiem jeden siedem.
Okej, jasno. A startowałeś już w poprzednich rundach?
Nie, nie, nie. Pierwsza, pierwsza, także zobaczymy.
Pierwsza. Ale w ogóle startowałeś, czy w ogóle pierwszy start?
W ogóle pierwszy start w Polsce byłem tylko w Skrypowie raz.
Aha, okej, jasno, no to fajnie.
Także wiesz, w Polsce pierwszy raz.
Czyli tutaj jeszcze nie byłeś na torze?
Nie, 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 totalnie, więc wiesz. Zoba- zobaczymy po pierwszym, po pierwszym treningowym, <laughs> co się będzie działo.
No, zobaczymy, zobaczymy. Jak ci się podoba tor?
Super. Super.
Fajna nitka, prawda?
No nie, jest, jest fajna, u, ale jest, jest, jest fajny kręty, nie jest,
Aha.
Tak, chociaż ta prosta też tam jest całkiem długa, ale tak jest kręty, tak.
Ta pro, prosta tam, właśnie no. Do prostych, proste to
Piaskownica.
Ja na...
jest mój problem.
Piaskownica, nie?
Piaskownica.
Piaskownica.
Kolega do piaskownicy chce, Rafał.
Do Piaseczna, no Piaseczna to piaskownica, nie?
<laughs> No, bo właśnie tu z, Ra z Rafałem się zastanawiamy.
Rafał.
Tak, Rafał, Rafał, o, już się
Cześć.
Cześć, Rafał.
zapoznali. Nowi R C koledzy.
R C K L.
<laughs> Tak, tak,
Rafał od C N H L-u.
<laughs> Tak, dokładnie.
o. O, krótkie promo jak C N H L to do
To ja <laughs> zapraszam.
Jak C N H L to Rafała.
Rafała, C N H L.
<laughs> Ale już nie w tym sezonie.
<laughs> Okej.
Bo już...
Rafi tam ogarnia C N H L, także do niego zapraszamy. Yy, I patrzymy sobie, jakie oponki dobrać, no.
Nie, wrzucaj, to prawda. No właśnie.
Tor się rozjeżdża, na razie no jest piaskownica, jak to powiedział Rafał.
Bo będzie pan ten łuk z tym garbem środkowym.
No. A chciałem powiedzieć jedną rzecz, tylko a propos jeszcze dokończyć nasz wywód, a propos nitki toru, że jest przyjemny, bardzo płynny i jest nietrudny. Także naprawdę zawodnicy, którzy przyjeżdżają i jeszcze nie jeździli, naprawdę mogą szybko ogarnąć, dać sobie tutaj radę na tym torze bez większych problemów i to jest też fajne, ale jednocześnie no nie można powiedzieć, że jest nieciekawy albo że jest zupełnie łatwy, bo nie o to chodzi, ale, ale jest fajny do ścigania, jest fajny do ścigania, jakby można naprawdę zminimalizować ilość błędów i skoncentrować się na, na powtarzalności na, na, na ściganku. No dobra, na pierwszą wrzutkę wystarczy, trzymajcie się, do zobaczenia.